No to ja zacznę.
Tak.
Jak już
Tak.
Tak, jak, jak już jestem, to się nadam do czegoś.
przyjechałeś, to mów.
A pro, proszę.
Nie, mam bardzo donośny głos.
Dobra.
E, szanowni, pań, szanowni Państwo, tak, szanowni Państwo, e, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Polska-Niemcy w Jarocinie. E, jest z nami wiceburmistrz Bartosz Walczak, e, Paweł Wojtala, prezes Wielkopolskiego Związku, wiceprezes Piotr Kościelny, Maciej Zegar, prezes spółki i Wojtek Bręk, firma S B G.
Witam serdecznie.
Znacie wszystkich panów bardzo dobrze. E, pokrótce każdy z panów powie na, o najważniejszych kwestiach, które dotyczą tego e, fantastycznego przedsięwzięcia. E, no to pan, panie burmistrzu, może od pana zacznijmy.
Tak jest, gospodarz.
Dzień dobry, dziękuję serdecznie. No, bardzo duże wydarzenie sportowe, ogromne święto piłki nożnej przed nami w Jarocinie. Tym bardziej cieszymy się, że możemy gościć te obie reprezentacje na obiektach spółki Jarocin Sport i tym bardziej jest to też dla nas powód do, do dumy, że ta infrastruktura, w którą inwestujemy skutecznie od wielu, wielu lat w Jarocinie, spełnia takie standardy, że reprezentacje młodzieżowe w piłce nożnej Polski i Niemiec mogą tutaj odbyć zgrupowanie i rozegrać wspólny mecz. Mecz odbędzie się szesnastego października, to jest poniedziałek o godzinie jedenastej. Wstęp na to wydarzenie jest bezpłatny. Ponad tysiąc miejsc czeka do dyspozycji kibiców. Natomiast my z ramienia samorządu zachęcamy dzieci i młodzież z naszych szkół do tego, aby wzięły udział. Przygotowujemy liczne konkursy, między innymi na najlepsze okrzyki, naj-, najlepsze wsparcie dla drużyn, na najlepiej przebranego kibica i wiele, wiele innych. Chcemy też, żeby ten dzień był dużym wydarzeniem i takim sportowym świętem też dla naszych najmłodszych, a jak wiemy, młodych piłkarzy i młodych piłkarek też w naszej gminie nie brakuje, co nas bardzo, bardzo cieszy. A jeszcze może chciałbym po-, podziękować, korzystając z głosu, przede wszystkim naszym partnerom, czyli Wojewódzkiemu Związkowi Piłki Nożnej, P Z P N-owi, panu Wojtkowi z grupy S G B, który rozgrywa na Jarocin Sport turnieje od wielu, wielu lat. Dziękujemy Wam, panowie, za to, że jesteście, za to, że nas zauważyliście i za to, że nam zaufaliście. I mam nadzieję, że wspólnie uda się zrobić fajny mecz.
Szanowni Państwo, włączone? Halo? Panie?
No dobra, to może ten, przepraszam.
Szanowni Państwo, ja z perspektywy Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej i Polskiego Związku Piłki Nożnej jesteśmy jako Wielkopolski Związek Piłki Nożnej organizatorami dwumeczu, bo musimy pamiętać, że trzynastego również o godzinie jedenastej odbędzie się mecz w Krotoszynie, szesnastego tutaj w Jarocinie. Skoncentrujemy się teraz na meczu tutaj w Jarocinie. Myślę, że to z Perspektywy związku mojego jest pewne ukoronowanie, ale nie zakończenie oczywiście współpracy tutaj z Jarocinem, bo, bo wielokrotnie korzystamy z obiektu przy okazji różnego rodzaju i meczów naszej reprezentacji, zgrupowań, e, nie wiem, chociażby w zeszłym roku e, finałowemu konkursowi Poznaj Polskę na sportowo, nasi sędziowie, więc nasza współpraca z Jarocinem, z obiektem w Jarocinie, czy z Jarocinem Sport, tutaj ze spółką jest bardzo, bardzo zacieśniona, również tutaj z panem Wojtkiem. Robimy różnego rodzaju. Bardzo się cieszę, że została nam powierzona organizacja meczu Polska-Niemcy do lat szesnastu. Musimy pamiętać, jakby się pojawiło pytanie, pytanie, że powiem do przodu, że e, obiekt musi spełniać pewne standardy. Jarocin spełnia do, dla tych najmłodszych klas, najmłodszych wieków juniorskich i tylko takie mecze mogą zostać tutaj rozegrane, bo to wielkość obiektu, infrastruktura i tak dalej. Reprezentacja Polski będzie przebywała tutaj od początku na zgrupowaniu od dziesiątego, od dziesiątego października, czyli dokładnie za tydzień. Reprezentacja Niemiec będzie miała swoją bazę w Kaliszu, w hotelu Hilton, będzie, będzie trenowała na obiektach w Kaliszu, a mecze swoje oczywiście rozegra w Krotoszynie i w Jarocinie. Z trener Gęsior, trener selekcjoner reprezentacji U szesnaście powołał czterech zawodników z Wielkopolski, trzech piłkarzy z Lecha Poznań, jednego zawodnika Warty Poznań, więc akcent Wielkopolski również w tym będzie. Ja się bardzo cieszę, że, że obiekt w Jarocinie jest, ten obiekt cały czas jest inwestowany. Ja chciałbym tutaj podziękować panu burmistrzowi za współpracę, za to, że możemy gościć na tym obiekcie, również tutaj zarządzającemu, czyli Jarocin Sport i panu Wojtkowi, że dobrze nam się to układa. Ja bym chciał, żeby to spotkanie po prostu było jak największym świętem piłkarskim. Wiemy, że ono jest głównie dla młodzieży, dla, dla tych najmłodszych, żeby, żeby zachęcić, żeby pokazać, że w Jarocinie coś się dzieje, żeby to też miało po-, pozytywny wpływ na, na młodych ludzi, którzy, którzy przyjdą tutaj i zobaczą, że piłka to, to jest coś fajnego i można, może, może przez to będzie więcej zawodników gdzieś później, później trenowało. Wie-, wiemy zawsze, że tutaj zostało powiedziane oczywiście mecz Polska-Niemcy, na jakim poziomie i na jakim sporcie on by nie był, zawsze będzie budził dodatkowe emocje. Liczę tylko na pozytywne emocje tutaj, bo rywalizacja sportowa jest najważniejsza. Jeszcze raz dziękuję za, za gościnę. Myślę, że jak się spotkamy za dwanaście trzynaście dni po, po meczu, my będziemy również wszyscy zadowoleni. Jeszcze o kilku kwestiach organizacyjnych poproszę tutaj Piotra, wiceprezesa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję prezesie, panie burmistrzu, szanowni państwo. No, ja przede wszystkim chciałbym raz jeszcze podkreślić wyjątkowość sytuacji, ponieważ oba mecze reprezentacji młodzieżowej U szesnaście odbędą się w południowej Wielkopolsce. W naszej piłkarskiej nomenklaturze to strefa kaliska Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. Sytuacja wyjątkowa i pewnie dwadzieścia kilka lat takiego meczu młodzieżowej reprezentacji Polski w Jarocinie nie było. Udało się Powierzyć organizację Wielkopolskiemu Związkowi i, i naszemu, naszemu tutaj, naszej południowej części dużego województwa, za co też prezesowi dziękuję. Natomiast ze spraw organizacyjnych jestem spokojny o frekwencję, bo z zapowiedzi pana burmistrza, pana prezesa i, i kolegi Wojciecha wynika, że doskonale to zostanie przygotowane. Przede wszystkim jest to święto dla najmłodszych sympatyków piłki nożnej. Jeśli chodzi o sprawy organizacyjne dość istotne, to dystrybucją biletów na to spotkanie, biletów oczywiście bezpłatnych, zajmowała się będzie miejscowa spółka Jarocin Sport, więc stosowny, stosowny komunikat najpóźniej jutro pojawi się na stronie spółki, a także w naszych mediach Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. Jeśli będzie potrzeba, można także zgłaszać zapotrzebowanie na indywidualne wejściówki bezpośrednio do Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej na maila bilety małpa wielkopolski z p n kropka p l. Tak jak zawsze już od kilku lat taką samą drogę tutaj przyjmujemy. Wydarzenie, wydarzenie zacne. Stadion w ostatnich tygodniach przeszedł, jak to się ładnie mówi, lifting i mam nadzieję, że naprawdę wszyscy, wszyscy będziemy przy pełnych trybunach oklaskiwać sportowe emocje już za kilkanaście dni. Myślę, że z mojej strony to wszystko. Raz jeszcze chciałem podkreślić tą wyjątkową sytuację, że na terenie strefy kaliskiej dwa mecze takiej rangi się odbędą. Takiego wydarzenia jeszcze w historii tej części Wielkopolski nigdy nie było, jeśli chodzi o, o naszą y, ukochaną dyscyplinę, jaką jest piłka nożna. Ode mnie tyle. Przekażę panu prezesowi spółki mikrofon.
Witam serdecznie. Dzisiaj pierwszy raz, praktycznie drugi dzień jestem tutaj w pracy, taka fajna, miła uroczystość, taki, taka konferencja. Powiem tak, jako mały chłopak chodziłem i, i Pawła Wojtalę podziwiałem, jak grał w piłkę w Lechu. Dla niego też jeździliśmy i ten środek obrony cały czas w Lechu był taki optymalny. Lech nie tracił żadnych bramek. Także mam... <laughs> Troszkę tracił, ale to bardzo mało, bardzo mało. E, dziękuję panie prezesie, dziękuję wiceprezesowi, e, ale dziękuję także Wojtkowi Brękowi, bo myślę, że to jego zasługa, jego lobbowanie za Jarocinem. Także Wojtku, tobie najbardziej dziękuję.
Mamy nadzieję i wiemy, że chcemy sprostać temu zadaniu, także poprosimy o wszelkie uwagi. Zapraszamy już wszystkich na to, na to wydarzenie. Poprosimy także Was, drogie media, po to, żebyście nam rozreklamowali trochę tą, tą naszą, no to nasze święto. I zapraszamy ponownie na kolejne mecze. Mam nadzieję, że będziemy to <clears throat> pozytywnie odebrani i takie mecze już będą się pojawiać cyklicznie w Jarocinie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, moje nazwisko Bręk Wojciech. Z Jarocin...
Złośliwość rzeczy ma tak.
Z Jarocinem jesteśmy związani już od sześciu lat. Jak Państwo wiedzą, co, co weekend przyjeżdżają tu młodzi zawodnicy, co weekend są rozgrywane turnieje, o, której się, o których się mówi w całej Polsce, S B G Jarocin Cup. I fajnie, że tutaj w połączeniu z Wielkopolskim Związkiem i ze spółką Jarocin Sport jesteśmy w stanie zorganizować taki mecz. Taka ciekawostka, Dariusz Gęsior, selekcjoner reprezentacji, powołał dwudziestu młodych zawodników, z tego siedemnastu już było na tych turniejach, czyli tak naprawdę znają te obiekty, znają te boiska i miło, że taki jakby będzie ich powrót, że za młodego grali tutaj na tych turniejach, a teraz przyjadą reprezentować nasz kraj. Dziękuję.
Czy jakieś pytania ze strony Państwa?
No takie setki potem.
Znaczy jedno pytanie, które się od razu nasuwa, ja tu rozmawiałem z organizatorami, z osobami, które są związane z organizatorem, to jest takie, dlaczego ten mecz jest rozgrywany w poniedziałek o godzinie jedenastej? To jest taka trochę niemeczowa pora, bym powiedział. Ja rozumiem, że to pewnie wynika z jakiegoś tam e, grafiku. Tu pan prezes mówi, że zaraz po wyborach, ale pewnie to nie ma związku, także sprostujemy.
Wy, wy... Nie, nie, w żaden, w żaden sposób nie ma z wyborami. Daty i godziny są oczywiście konsultowane ze sztabami, sztabami szkoleniowymi, no ale istotną rzeczą w tym wszystkim jest to, żeby, żeby szkoły mogły dotrzeć, tak? I to jest jakiś taka, z naszego doświadczenia Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej wynika wprost, że organizacja tych meczów późniejszą porą, popołudniową, bardzo ograniczała, wręcz wręcz utrudniała przyjazd szkołom, więc jest to ukłon w stronę, w stronę szkół, żeby, żeby przyjechały, żeby zobaczyły, żeby ten, ten stadion też był pełen.
Czyli nie będzie lekcji w poniedziałek szesnastego.
Będą, ale pewnie nie tak długo, no, albo będzie lekcja sportu, kibicowania, innych zachowań, więc można to na pewno dobrze będzie ubrać i opowiedzieć o tym, że to jest też wychowawcze przybycie na stadion w Jarocinie.